Dzisiaj, dzisiaj rozpoczęliśmy sadzenie lasu pod hasłem Pomorzanie sadzą las, wpisujący się w Rok Lasów Pomorza ogłoszony przez Sejmik Województwa Pomorskiego. Pierwszy, pierwsze władze regionalne w Polsce, które zauważyły wartość ekosystemu leśnego. To trzeba wyraźnie podkreślić, bo z reguły na co dzień przechodzimy obok lasu, właściwie nie zwracając uwagi na jego zdrowotność, na jego kondycję, na jego w ogóle rolę, funkcję w naszym, w naszym życiu. Nam się wydaje, że las zawsze był. Zresztą powtarzamy, prawda, w różnych sytuacjach, że nie było nas, będzie las i, i wydaje się nam, że, że to jest oczywista oczywistość, ale to tak nie jest. Las wymaga permanentnej pielęgnacji, wymaga, wymaga wsparcia. Po prostu dzisiejszy dzień jest taką okazją, żeby na te tematy rozmawiać, pokazać, jakie zagrożenia niesie ze sobą dzisiejsza rzeczywistość, czego las oczekuje jako ekosystem, na co powinniśmy zwrócić uwagę. I dzisiaj też chcielibyśmy przekazać informację, iż leśnicy co roku pomnażają powierzchnię leśną w województwie, w regionie pomorskim, że chociażby w tym roku posadzimy trzynaście milionów nowych drzew na powierzchni blisko półtora tysiąca hektarów i wspomagamy właśnie te miejsca w lesie, w których sobie przyroda sama poradzić nie może. Oczywiście część powierzchni odnawianych jest w sposób naturalny w związku z, z obradzaniem się nasion, ale niestety to obradzanie się nasion nie następuje każdego roku. Ono jest, to natężenie jest zmienne, więc tutaj potrzebna jest ręka leśnika gdańskiego, który wesprze te lasy i pomoże powiększyć, powiększyć tą, tą powierzchnię. Ale kamień super zrobiłeś.
No Michał wszystko, to Michał.
Kurwa, bajer, wiesz? Oni mieli takie problemy, a teraz a co, a kto, a gdzie, wiesz, jak to zrobić, wiesz? To zrobiłeś to normalnie, dobra, super.
Tak.
No.
I pan dyrektor.
Ktoś to musi, Ktoś to musi dokończyć.
Do, do końca. Brawo.
Brawo.
Wiadomo, ogłosiliśmy Międzynarodowy Rok Lasów, także na Pomorzu Rok Lasów dla województwa pomorskiego. Coś, co łączy ponad podziałami, co jest bardzo potrzebne, żeby można w ogóle rozmawiać, żeby można coś wspaniałego, dobrego robić. Chociażby to, co dzisiaj tutaj wszyscy robią, sadzą las. Jest to potrzebne dla zdrowia, ale jest także to potrzebne dla takiego połączenia wielu myśli, wielu działań samorządowych, wielu działań. I w takich inicjatywach, w takich spotkaniach właśnie dochodzi do porozumienia, do wspólnych kolejnych celów i myślę, że to jest jakby ponad podziałami bardzo potrzebne.